Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj witam się z Wami z takiej nietypowej perspektywy, bo mamy moje kryształki, które mam na oknie. I w dzisiejszym filmie będzie mycie zawieszek oraz smoczków. I pokażę Wam właśnie, jak są zorganizowane na nowo zawieszki. Ogólnie przepraszam za hałasy, które słychać, ale dzisiaj jest tak gorąco, że nie idzie wytrzymać. No i mam otwarte okno, żebym się tutaj nie udusiła. Ale no normalnie kosiarki, samochody, psy, wszystko słychać, więc jeżeli coś będzie, to przepraszam. Ale bez dłuższego przedłużania zaczynamy. Tutaj zanim zaczniemy, to mamy nową zawieszkę. Oj, w drugą stronę mi się ułożyła. Mogliście widzieć na Instagramie właśnie rolkę z nią i jeszcze shortsa tutaj na YouTubie. Tak się ona prezentuje. Jest w takich pastelowych kolorkach. Tutaj akurat ma Aventa. No i ma metalowy klips, którego wam <laughs> nie pokażę, bo nie chcę, żebym się odbijała. Ale jest w takich właśnie pastelowych kolorkach. Proces jej tworzenia możecie zobaczyć właśnie w shortsie albo na Instagramie. Dobra, więc przechodzimy teraz do tematu filmu, czyli czyszczenie właśnie zawieszek i smoczków. Czy my to będziemy robić? Ano, zwykłymi nawilżonymi chusteczkami. Zaczniemy od smoczków. Pudełko postawiłam całe obok, a na podstawie takiego smoczka pokażę Wam właśnie, jak będziemy myć te smoczki. Więc potrzebna nam będzie zwykła chusteczka nawilżona. I teraz tego smoczka bierzemy i myjemy mu po prostu końcówkę. I tak robię z dosłownie każdym smoczkiem. Więc no tutaj będę musiała Wam chyba puścić na przyspieszeniu. Tutaj mamy smoczek z tym zamknięciem, ale to również ściągam i również je myję, bo na nich też się oczywiście osadza brud. Także biorę się za mycie.
Teraz tutaj została kwestia innych smoczków, czyli smoczków z przyciętą końcówką oraz tego smoczka tutaj w woreczku. Zaczynając od smoczków z końcówką, to mam takie dwa rodzaje. Mam takie z taką końcówką przyciętą, ale nałożone jednak jakby ta końcówka i z zupełnie przyciętą końcówką. I kwestia jest taka, że te myję normalnie chusteczką, a te biorę pod kran, bo tutaj w środku też się zbiera kurz, także one pójdą się umyć do wody. Teraz kwestia tego smoczka jest taka, że ten smoczek jest już w tragicznym stanie. Jak widać, końcówka jest, no, niezbyt. I ja go w sumie nie używam, dlatego on sobie leży też w woreczku. I jego nawet nie wyjmuję z tego woreczka, bo ten woreczek jest szczelnie zamknięty i on się tam nie kurzy. Także niech on sobie tak pozostanie. Leży sobie w pudełku z resztą smoczków, ale ja go nie używam. Robię również pudełko od środka, bo tutaj też się również osadza kurz i brud i wszelkiego typu sierść psów, kotów i tak dalej. Także to też trzeba trochę przemyć, tak żeby było czysto. Teraz po prostu trzeba przerzucić smoczki do pudełka. Gotowe, jak widać, że smoczki są właśnie umyte. I teraz czas się wziąć pomału za zawieszki. A oto jest i nowe pudełko na zawieszki. Jak się otworzy, to proszę bardzo, mamy podzielone. Tutaj są różne koralikowo-silikonowe, tutaj również są różne kolory koralikowo-silikonowe. Tutaj są makramowe, imienne, gumeczkowe i takie, widzicie, zwykłe plastikowe kupne. Tutaj również dorzucam tą nową do tych koralikowych zwykłych. Nigdy wcześniej nie myłam zawieszek. Dopiero teraz mnie natchnęło na to, żeby je umyć, dlatego że widać właśnie, że one mają na sobie dużo kurzu. Chodzi mi o te silikonowe, bo na nich się uwielbia osadzać kurz, a wcześniej to pudełko było otwarte, dlatego teraz dopiero wymyśliłam sobie, że mogę je przecież jeszcze zamknąć i znaleźć sobie inne pudełko. No a kwestia jest taka, że po prostu są okurzone, a no tak trochę trzeba je, wypadałoby je umyć, dlatego biorę się za to.
Tak jak przed chwilą wspominałam, nigdy wcześniej nie myłam zawieszek. Dopiero teraz podjęłam taką decyzję. W związku z tym nie miałam zbytnio doświadczenia i nie wiedziałam, jak to zrobić. Dlatego postanowiłam, że tak samo jak smoczki umyję je nawilżoną chusteczką. Zawieszki już są umyte i umyłam tylko te, które mają silikonowe elementy i po prostu na nich się najwięcej kurzu zbiera. No bo na plastikowych się kurzu zbytnio nie zbiera. Dlatego po prostu myłam tylko te właśnie ze silikonowymi elementami, bo to na nich się <laughs> głównie zbierał kurz. Myślę, że to na tyle na dzisiaj. Piszcie, jakie wy macie sposoby. No i nie mam chyba nic więcej do dodania. Możecie wbić na Instagrama. I trzymajcie się. Do zobaczenia na następnym filmie. Pa, pa!